Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale krzynol PV. Któryś grudzień, 8. No ma być jakiś przebłysk słonka. Te moje panele to te. Może coś dzisiaj się uda. No bo zobaczcie, to jest dokończenie poprzedniego filmu, w którym ustawialiśmy falownik w tryb charger, w którym chciałem naładować mój bank do 100%. Zobaczcie. O, jest o tak. Jest 100%. Zaraz zobaczymy, jak wyglądają cele. No i spróbujemy załadować tryb tak zwany zimowy, nie? To już będziemy się posługiwać, no też poprzez VRM-a i programowanie falownika. A tu jest, widać, o tu jest float, czyli napięcie ładowania doszło do zadanego i przełączyło się w tryb pływający, podtrzymujący float. Idziemy do kompa. Jak wyglądają nasze bateryjki? BMS. Do ile tu, ja tu miałem 54,4 na floacie, nie? No mamy 54,4. Prąd w tej chwili, który tam stuka, żeby podtrzymać te 54,4 we floacie, to jest 0,4 ampera. Jak go tu zwolnimy, to to zacznie spadać, także zaraz zobaczymy. Moi drodzy, różnica w celach 9 tysięcznych. Balancer chodzi? Balancer nie chodzi, bo u mnie balancer chodzi w momencie, kiedy jest powyżej 10. Więc pewnie tam sobie trochę pochodził. Jakie mamy cele? No cele mamy na poziomie 3400, 3,4. Bo 54,4 to jest 3,4. No jest wyżej, no bo tutaj są te końcóweczki są niektóre wyżej, nie? No ładnie, jakby to uśrednić, to mamy w okolicy cele 3,4 V. I co tutaj nam pokazuje nasz BMS? 100%. Z 206 naładowane 206. Teraz cały czas ładuje. Zobaczcie, no jest minimalną mocą, minimalnym prądem, ale ładuje 21 watów. 21,8 wata dokładnie. No i to już nawet jak będzie szło do góry, to tutaj wyżej nie podskoczy chyba, nie? Ładnie się to zeszło. 100% cykle. A, bo wiecie, co ja zrobiłem ostatnim razem? Tu w tych ustawieniach nacisnąłem niechcący LiFePO. Jak się naciśnie któryś z typów akumulatora, to on zeruje wszystko tutaj, wam przestawia do wartości domyślne. 17 cel było i od zera musiałem zrobić. Wszystko ustawiać moje parametry, więc on tutaj, kurczę, blaszka wyzerował mi Ale tutaj było 10 tysięcy, pamiętam. I 100 cykli. 10 tysięcy i 100 cykli. Nie, czy 16 tysięcy to było? No jest na poprzednim filmie. I się wyzerowało. No trudno tam, nieważne. Takie mamy napięcie 54,4. Idziemy do VRM-a. Jesteśmy na naszym systemie. No i zobaczcie, ładnie 100%, napięcie 54,4. Trwało to tutaj, jak widzicie, całą noc, całą noc do godziny 6:30 się ładowało, bo ja zmniejszyłem trochę ten prąd ładowania na 10 amperów, żeby nie sypać mu 20, tylko na 10 na spokojnie do rana, nie? I tu szło w okolicy tych 700-800 watów. No i tu zeszło już na dzienny tryb. Budzi się, zobaczcie, budzi się ładowarka słoneczna. Budzi się Smart Solar. No i teraz tak, pytanie, czy Smart Solar, czy słonko, które będzie dzisiaj, może, jest w stanie podbić to napięcie do jakiejś wartości? My teraz tutaj, zobaczcie, 0,4 ampera, 0,5, a tu 0,3. I taki prądzik maleńki tutaj sobie płynie po to, żeby utrzymać 54,4. Weźmy teraz, zróbmy taki manewr. To, co ja mam na celu, czyli przejście na tryb zimowy. Charger. Charger, moi drodzy, zrzucamy w dół. Tutaj mam gdzieś moja tabelka wygląda tak. Tak sobie ją rozpisałem, żeby już potem nie liczyć. Praca zima. Teraz mamy wrzucone coś takiego, nie? Bo chciałem naładować do 100%, żeby oba mierzące podsystemy, czyli BMS i mój bocznik, żeby mierzyły, żeby ustawiły się na 100% wartości, czyli 54,8 czy tam 4, to jest 100% mojego magazynu, 100% SOC. Tak? To była praca latem, czyli ładował w niskim poziomie, zobaczcie, jak pracował. To jest praca na akumulatorach, nie? Od 48 do 51. A to jest praca zima i tak to właśnie sobie przestawimy. Spójrzcie. Zjeżdżamy ładowarką na 3,33 325, czyli na takie wartości, absorption float. Natomiast ignorowanie AC, czyli pracę bateryjną tak naprawdę, nie? Bo ignorowanie IC to jest praca z magazynu. Nie ignorowanie AC to jest praca z sieci. Bo tam w komentarzach się pojawiły w ogóle gdzieś w zapytaniach, co to jest AC ignore, nie? Ignorowanie AC.
To ustawmy sobie teraz to według mojej tabelki. Czyli tak, ładowarka. Absorpcja 53,2. Aha, ten jest wyższy, to ten nie może być wyższy. Natomiast float 52,8. Kropka. Tutaj kropki stawiamy. No i coś takiego tylko zrobimy. No i tutaj mam 10 amperów, nie? Do Virtual Switcha zaraz wrócimy, bo musimy zrzucić te napięcia na tą wartość, ale to w drugim kroku. Dobra, zapisz. Zapisz. Przejdź do urządzeń i wyślij ten plik. Zapisało. Zapisało. Idziemy do pulpitu. Co się dzieje? No, odśwież się. Co się dzieje? Tu mamy 54,42. Przytrzymuję. Czyli dalej przytrzymuję. Dobrze. Bo teraz ładowarka w górę go ciśnie, bo ładowarka dalej ma ustawione 54,8 i 54,4. Ten ma tutaj niżej. Nie chcemy, żeby on ładował go pod korek, nie? I teraz, żeby nam zaczął pracować z akumulatorów, według mojego założenia 53,6 musimy włączyć. Tu mamy takie wartości, czyli ładowarka nasza sieciowa nie podbije więcej niż 53,2. Naładuje do absorpcji 53,2 i spadnie do 52,8. Idziemy na Virtual Switcha i tu chcemy, aby start pracy na bateriach odbył się wyżej niż to. No bo nie chcę, żeby naładował mi do 52,8, start zrobimy na 52 i on będzie znowu pracował w trybie ładuj z sieci, rozładowuj z akumulatorów. No strata energii, strata energii, bez sensu. Musimy ten punkt przestawić, według mojej tabelki sobie założyłem, nie? Na 53,6. Natomiast koniec pracy na 51 to jest 3,18, starczy. Przesuwamy bardzo wysoko ten punkt pracy z akumulatorem, nie? Pracuje cyk w dół. No i teraz, kiedy pojawi się to 53,6? Tu mamy 52,8.
A 53,6 to jest przeskok z celi 3,30 na 3,35. Jeżeli wszystkie cele nam się podniosą. Podniosą się słonkiem. No słonkiem. Tutaj do tego napięcia już nam falownik, ładowarka z falownika nic nie dołoży. Ona nic nam nie dołoży tutaj. Dopiero wtedy, kiedy spadnie poniżej jakichś tam napięć, to ona będzie tutaj dokładała poniżej tych, nie? No dobra, wgrywamy to. Mamy wgrane. Pulpit. O, widzieliście, jak się przed chwilą przeskoczyło. Zobaczcie. Zrobiło się rozładowywanie. No, ładowarka tutaj to mocy jakiejś tam specjalnej nie ma. No jest 8 rano, jak widzieliście, słonka jeszcze nie ma. Niby jest czyste niebo, ale to tylko przez chwilę. Mamy minus 3, czyli mamy lekkie rozładowywanie. No plus ten prąd, no ten to taki słabiutki. No ale tutaj nam wyraźnie zaczyna to spadać, tak? Przekroczyło to tą wartość 53,6. Akumulator przekroczył, no w tej chwili sztucznie, nie? W tej chwili jest to sztucznie zrobione na razie. 53,6 V. Więc ładowarka rozłączyła AC, załączyła akumulatory. No i akumulatory teraz będzie leciało to na akumulatorach do napięcia 51. Ładowarka sieciowa pracować nie będzie, ponieważ jest rozłączone AC. Cały czas jest rozłączone AC. AC, czyli grid, czyli sieć zewnętrzna dochodząca, włączy się przy 51 V. I co się wtedy stanie? Nastąpi przerzucenie sieci stąd dotąd, nie? Czyli praca moich obciążeń poleci prosto z sieci i jednocześnie ten akumulator będzie się ładował. To już będzie niezależne, jakie tutaj będzie ładowanie, chodzi o spadek napięcia do tych 51 V. No tam po południu spadnie, no bo ta ładowarka dzisiaj to dużo nie pracuje. Ale wykorzystamy jej moc na maksa. Na maksa. I w momencie, kiedy spadnie do 51, włączy się grid, włączy się przetwarzanie energii, znaczy przesył energii i włączy się ładowarka. I ładowarka nabije nam akumulator do 53,2, potem na floata 52,8.
I tak go przytrzyma, i tak go zostawi, pracując cały czas na sieci. Jeżeli któregoś dnia następnego znowu wyjdzie słonko i znowu pozwoli, żeby podnieść te cele do wartości 53,6, no to założymy, że jakaś energia słoneczna w tym danym dniu się wytwarza i pozwolimy mu dobić akumulatory do 53,6. Jeżeli przez minutę się to utrzyma, znaczy, że słonko jakieś tam sobie jest i rozładujemy je do 51. I znowu ten je naładuje i zatrzyma się. I baterie będą podtrzymywane cały czas na tej wartości, o tej, ale nie włączą się akumulatory. Czyli będziemy jechali z sieci. Po co mam je rozładowywać? Tracąc, mówię, na przetwarzaniu energii. No przetwarzanie energii, no to jest bez sensu. Ładować akumulatory i rozładowywać. Można sobie zrobić to tak testowo, raz na jakiś czas zimą, żeby wiecie, ruszyć ładunek w akumulatorach, nie? W celach zjechać z góry do dołu, tak sobie. Tak sobie myślę. Natomiast czy to poprawne? Nie wiem, napiszcie w komentarzach. No i teraz, jeżeli w całym grudniu słonko nie będzie słonka, załóżmy, to ten cały pakiet będzie trzymany na tej wartości i nigdy nie będzie pracował. Bo jeżeli słonko nam tego nie podbije do 53,6, to nasz falownik nigdy nie uruchomi pakietu akumulatorów, nie? No i dobrze, bo taniej jest przerzucić to tu, niż stąd ładować i stąd rozładowywać. No i nie wiem, no i skończmy na tą chwilkę, no bo muszę jechać do pracy, to słońce to za 2 godziny gdzieś tutaj wyjdzie. Która jest godzina? Jest 8:30. I no zobaczymy w ciągu dnia, ma się pojawić jakieś słoneczko. Jestem w pracy. Zobaczcie, tak przyuważyłem, jest 9:48. Czyli minęło półtorej godziny prawie. I tu zbliżamy się znowu do napięcia absorpcji. Do 54,8 dojdzie, zobaczcie, 226 obciążenia mojego warsztatowego. Kotłownia, co teraz chodzi tam? Elektronika. Ładowarka sypie 500. I już zbliżamy się z powrotem do napięcia do napięcia fazy absorpcji. Wskoczy tu 54,8, potem spadnie do 54,4 i słonko będzie zasuwało mi na moje obciążenia. Jeżeli tam przyjdzie chmura, ono spadnie, no to troszeczkę pociągnie z akumulatorów. Jeżeli to słoneczko za chwilę wstanie, znowu dobije akumulatory. I tak na koniec dnia słonecznego, czyli to będzie w okolicy 14, jak mi już zachodzi tak, że już tutaj nie będzie nic, no to wtedy mamy akumulator naładowany do pełna i on będzie ciągnął sobie przez całą noc.
No, do tych 51 V, które ustawiliśmy. I potem włączy się ładowarka z Multiplusa, naładuje go znowu do 53 z hakiem i czekamy, kiedy to słonko kolejnego dnia lub następnego lub całkiem innego. Jeżeli tu słonka nie będzie, żeby podnieść to napięcie, no to będzie cały czas szedł grid do grida, nie? A to będzie stało w jednym miejscu. Dopiero jak się pojawi słoneczko, to wykona się taka procedurka, że pociągniemy trochę z tych akumulatorów. Nie za dużo, to znaczy tyle, ile słonko będzie dawało radę, to wszystko teraz ze słonka idzie w autokonsumpcję, nie? No i na moc przysiadła, bo tutaj doszło do 54, prawie 8. Prąd już spadł. Tylko jak zobaczyć, zobaczcie, tutaj nie wypisuje mi, jaki to jest tryb. A kiedyś wydaje mi się, że wpisywało, że tryb bulk, czy tryb absorpcji, czy tryb... A, tu jest, dobra. Patrzcie, tutaj jest. Tutaj. Bo jak wejdziemy w ładowarkę, możemy wejść w konsolę zdalną jeszcze, nie? O, tu coś takiego mamy. Uzysk solarny. Tryb absorpcja. A wcześniej był bulk. No to jesteśmy w absorpcji. I tyle. Powiedzcie, napiszcie w komentarzach, jak podoba Wam się taka automatyzacja, żeby chociaż trochę tych akumulatorów, no, wykorzystać słonka za pomocą akumulatorów, bo no nie mam na to jakiegoś specjalnie innego pomysłu. No tyle, ile teraz, no tu słonko być może daje więcej teraz, nie? Ten już jest na full. Ale nie jestem w stanie przewidzieć, jaki to będzie dzień. No dzisiaj być może tak. Chociaż tyle, wykorzystajmy chociaż tyle. Mógłbym podnieść tutaj te wartości, no to albo włączyć jakieś obciążenia. No teraz nie mam jak w pracy. Do końca dnia będzie ładowanie. Być może do końca dnia, czyli do tej 14 będzie słonko, potem już jest słabo w grudniu. Nie mam takiego konta, no to dopiero od 14. To jeżeli tu mamy 100%, to wystarczy na całą noc do rana. Jutro może będzie jakieś słonko. Jak nie, przełączy się na grida. Do rana nie, bo mamy 51 V ustawione tylko. Więc do nocy się wyładuje, potem przełączy się na grid i będziemy czekać, czy jutro, czy kolejnego dnia, czy kolejnego. Będzie tyle słonka, żeby podbić akumulator do trybu włączenia się inwertera pracy z aku, nie? Już, już. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się to podoba, co byście zmienili, albo jak u siebie to robicie, żeby tą zimę jakoś tam troszeczkę wykorzystywać, nie? Pozdrawiam, słonka życzę, cześć.